Witajcie na kolejnym wideo. Dzisiaj miałem taki dosyć nietypowy przypadek. Byłem u klienta. Wszystkie programy, cała lista były wyszukane prawidłowo. Odpalam jakiś program. Pusty obraz. Nic, czarno, nic nie ma. Nie wiem, co jest zgrane. Wchodzę tutaj w ustawienia. Tam można sobie podejrzeć właśnie w ustawieniach wyszukiwania kanału. Zależy od modelu oczywiście telewizora. Mniej więcej przy skanowaniu ręcznym poziom sygnału. No i tutaj wszystko jest na fulla. Oczywiście mówię o telewizji naziemnej. I co dalej? No nic. Chciałem prąd odłączyć, ale niestety przy telewizorze się nie da, jest na stałe, więc odłączyłem prąd po prostu z gniazdka. Wyłączyłem telewizor całkiem. Telewizor zaczął działać w magiczny sposób. I pewnie niektórzy spytają, dlaczego tak się dzieje. Telewizor zepsuty? Mm, nie, telewizor nie jest zepsuty, telewizor jest jak najbardziej sprawny. Taka przypadłość, o której tutaj mowa, jest wynikiem tego, że w telewizorach są stosowane układy S O C. Czyli to są takie zintegrowane układy, w których jest procesor, kodek, pamięć telewizora i tak dalej. A dlaczego tak się je produkuje? Nie, nie po staremu. Kiedyś telewizory były inne, bo wiele układów elektronicznych to były czasami nawet wyspecjalizowane układy F P G A, a teraz wszystko jest robione jako takie scentralizowane układy S O C. Proste, bo jest po prostu taniej i to znacznie. Także mam nadzieję, że ten filmik pomógł. W ten sposób możecie naprawić swój T V. Także do następnego, cześć!